Dwudziestu specjalistów nie potrafiło rozwiązać problemu, aż przyszedł woźny i naprawił go w minutę, nie zdając sobie sprawy z obecności milionera. Prezes obserwował to w milczeniu, a to, co zrobił dalej, zaskoczyło wszystkich. Subskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Szepty napięcia unosiły się nad salą konferencyjną Techvistula, niczym niewidzialna mgła, gdy dwadzieścia sylwetek w formalnych koszulach i eleganckich marynarkach na nowo rozlokowało się przy długim stole. Każda z tych osób przykuła wzrok do olbrzymiego, podświetlonego ekranu, gdzie pojawiała się ta sama zagadkowa formuła. Artur Lewandowski trzymał dłoń na nadgarstku, palce uciskały pulsujące żyły, a jego myśli dryfowały między strachem przed porażką a nadzieją na przełom. Obok Magda Kowalczyk z determinacją przewijała na tablecie kolejne kolumny liczb. Każda z nich wydawała się dla niej jak osobna zagadka do rozwiązania. W jej oczach migotała niecierpliwość. Każda sekunda opóźnienia zdawała się przynosić ogromne ryzyko nadszarpnięcia reputacji. Od siedmiu godzin zespół nieustannie analizował tę formułę. Zmieniali wartości, podnosili potęgi, wprowadzali nowe parametry, a wszystko po to, by znaleźć czysty sposób na osiągnięcie wymaganego wyniku. Jednak każdy nowy zestaw zmiennych jedynie powiększał chaos. Funkcje splatały się w nierozerwalne węzły, a równanie stawało się coraz bardziej nieprzeniknione. Mimo to nikt nie odstępował. W powietrzu czuć było ciężar oczekiwania. Drżenie serc biło w takt tykającego zegara. W tym momencie drzwi zatrzasnęły się cicho, a zza progu dobiegło stłumione brzęczenie metalowego młynka na kółkach. Anna Zielińska, lat dwadzieścia osiem, weszła do pomieszczenia. Miała na sobie standardowy strój serwisantki, granatowe spodnie i koszulę. Lecz to, co naprawdę zwracało uwagę, to ostrość jej spojrzenia. Chłonęła każdy detal otoczenia, jakby sprzątanie było dla niej formą sztuki wymagającej maksymalnej precyzji. Tym razem jednak nie myślała o porządkowaniu powierzchni. Przyciągnęły ją szepty frustracji, ciche westchnienia i te zmartwione spojrzenia zwrócone ku ekranowi. Postawiła wiadro i mop w rogu pomieszczenia, ale nie zdążyła nawet pochylić się nad bałaganem. Zatrzymała się pół kroku od stołu i zawiesiła wzrok na równań, które zdawały się pulsować pod światłem monitora. Przez chwilę obserwowała z równą ciekawością jak inni, ale bez tej nerwowej presji, jakby była poza systemem napięcia. W jej myślach pojawiło się pytanie, które zwykle nie miało tu racji bytu. Dlaczego uparcie komplikują coś, co być może można uprościć jednym gestem?
Zdjęła z paska czerwony marker, przedmiot kojarzony dotąd wyłącznie z poprawkami na suchościeralnej tablicy. Anna podeszła bliżej ekranu, markerem przecięła powietrze, zostawiając ślad między skomplikowanymi symbolami. Ręka nie wahała się nawet na ułamek sekundy. Obróciła fragment zapisu zmiennych, a czerwona linia przecięcia przypominała ścieżkę, która rozwija splątane nici. W ciszy, którą dało się kroić nożem, przyłożyła marker do ekranu i z całą precyzją naniosła korektę. Przekreśliła zbędne operatory, przestawiła porządek czynników. W mniej niż minutę nadmieniona formuła ukazała swoje prawdziwe oblicze. W prostocie drzemała elegancja, a pod palcem Anny wyłonił się wynik, który dotychczas uchodził za nieosiągalny. W tej chwili ciężkie drzwi otworzyły się gwałtownie. Przez próg wkroczył Michał Nowak, prezes firmy, wysoki, o wyrazistej szczęce i dystyngowanej postawie. Jego oczy zatrzymały się na Annie, trzymającej w ręku czerwony marker. Na sekundę zawahał się, jakby nie rozumiejąc, co właśnie widzi. Potem przemknęło przez niego niedowierzanie, a głos zdradził drżenie. „To naprawdę ty?” zapytał, odwracając się ku zgromadzonym. Jego słowa zabrzmiały głośniej niż wszystkie telemetria i analizy. Anna odłożyła marker na stół, spojrzała prosto w jego oczy i odpowiedziała spokojnie, lecz z wyczuwalnym przekonaniem. Widziałam to samo, co wy wszyscy. Zrozumiałam, że czasem wystarczy jedno, proste przestawienie elementów zamiast całej lawiny obliczeń. W sali zaległa chwila milczenia, która wydawała się ważyć więcej niż cała noc spędzona nad równaniem. Magda podniosła wzrok z nad tabletu, a jej oczy wyrażały mieszankę zdumienia i niepewności. Artur odłożył dłoń z nadgarstka na blat stołu, jakby starał się ułożyć myśli. Każdy z obecnych czuł, że to, co wydarzyło się w tej jednej chwili, zmieniło reguły gry. Michał jednak nie odwrócił wzroku od prostej pani od sprzątania, która nagle stała się kluczem do ich sukcesu. W jego głowie zaczynały się rysować nowe pytania o granice hierarchii, o wartość skromnych talentów, o to, jak niewielki gest potrafi zachwiać fundamentami rozbudowanego projektu. Wreszcie powiedział głosem łamiącym się pod ciężarem emocji. Anna, idziemy do gabinetu. Musimy omówić, jak włączymy to rozwiązanie w system. Ona skinęła głową, wstając, a w jej ruchu nie było ani śladu skrępowania. Zanim jednak opuściła salę, rzuciła jeszcze jedno krótkie zdanie, sprawiające, że atmosfera stężała jeszcze bardziej.
To tylko początek. Drzwi zamknęły się za nimi, a w pomieszczeniu pozostało półmrok i echo tych dwóch słów. Zegar na ścianie bił dalej, ale jego tykanie nie było już tym samym. Oznajmiało nadejście chwili, gdy stare porządki miały ustąpić miejsca zupełnie nowemu rozdziałowi. I wtedy, niczym głos zza zasłony, zawisło pytanie, co przyniesie rozdział drugi? Poranne światło przesiąkło przez przeszklenie korytarza, zanim jeszcze drzwi sali konferencyjnej Techvistula uchyliły się z cichym skrzypieniem. Wewnątrz, na tle sterylnych ścian i połyskujących monitorów, pojawił się zupełnie nietypowy mebel. Zwykły drewniany stołek postawiony tuż obok prezydenckiego fotela. W powietrzu unosiło się napięcie, niemal namacalne, niczym elektryczny ładunek. Anna Zielińska weszła pewnym krokiem, sunąc wzrokiem po twarzach zebranych. W niebieskim mundurze sprzątaczki i lekko przetartych butach wyglądała jak ktoś wyrwany z zupełnie innego świata. Każdy z inżynierów, analityków i menedżerów poczuł dreszcz. Czy wypuszczona wcześniej hierarchia naprawdę miała paść tak nisko, by dać miejsce osobie nieposiadającej nawet firmowej karty dostępu? Artur Lewandowski zaciągnął się powietrzem, jakby starał się uspokoić strach, że razem z tą zmianą runie cały plan. Magda Kowalczyk przesunęła kursorem po ekranie z nieukrywaną irytacją. W oczach miała ból, że ta sama formuła, nad którą pracowała dniami, zostanie teraz oceniana przez zwykłą sprzątaczkę. Michał Nowak usiadł na swoim miejscu, ale jego spojrzenie, niezmiernie uważne, nie schodziło ze stołka. Wpisał w pamięć każdy detal. Szczebelek, głęboko osadzony w strukturze korporacji, nagle znalazł się na tej samej linii, co szef działu badań. Wreszcie Artur nie wytrzymał napięcia. Przepraszam, ale gdzie studiowałaś? Wyrzucił z siebie tonem ostrym, jakby każda minuta niepotrzebnej odpowiedzi mogła kosztować opóźnienie projektu. Anna oparła się wygodniej o twarde drewno stołka, splecionymi ramionami podkreśliła swoją niezachwianą postawę. Jej głos był spokojny, lecz suwerenny. Dwa lata inżynierii na Politechnice Warszawskiej. Musiałam przerwać studia, bo mama zachorowała, a czesne było poza zasięgiem. Ale nie przestałam uczyć się przede wszystkim w praktyce, przy codziennych problemach. W tej krótkiej odpowiedzi kryła się mieszanka determinacji i pokory, która wywołała nieoczekiwaną zmianę w atmosferze. Mgła uprzedzeń zaczęła się rozpraszać, a w kilku spojrzeniach majaczyło ziarno zrozumienia. Michał skinął głową i wygiął ust w cieniu uśmiechu. A więc przyjrzyj nam się bliżej, Anna. Jak myślisz, co sprawia, że nadmiar obliczeń gubi się w chaosie?
Pochyliła się nad stołem, palec wskazał fragment kodu wyświetlony na ścianie. Wyobraźcie sobie, że każda operacja to ruch mopa i płynu czyszczącego. Kiedy przecieracie te same plamy wielokrotnie, zużywacie energię i materiał, a efekt jest ten sam. Lepiej raz odpowiednio rozprowadzić środek i usunąć brud dokładnie, niż pięć razy próbować tego dokonać półśrodkami. Jej metafora wywołała szmer wśród pracowników. Magda zamrugała, jakby dopiero teraz dostrzegła, że jej własne prezentacje stają się przejrzystsze, gdy uprości je do obrazu znanego z codziennych obowiązków. Przez kolejnych kilka dni Anna przysiadała na swoim stołku obok najważniejszych umysłów działu badawczego. Komentowała fragmenty kodu, wskazywała powtarzające się wzorce, budowała mosty między abstrakcyjnością obliczeń a konkretem życia. Artur, początkowo uparty, wdawał się w coraz bardziej szczegółowe dyskusje. Od precyzji algorytmów aż po nieefektywność zbędnych pętli. Magda, zamiast się buntować, zaczęła włączać jej analogie w slajdy. Jej zespół ożywił się nową dynamiką. Jednak triumf szybko przybrał gorzki posmak. Pod osłoną nocy na Tech Polska pojawił się anonimowy wpis. Zeladora naprawia sztuczną inteligencję. Dołączone zdjęcia Anny przy ekranie rozleciały się po mediach społecznościowych. Zabierzcie jej klucze od szafy, szeptano w korytarzach, dodając, niech idzie zamiatać, a nie wtrącać się w obliczenia. Pewnego popołudnia zastępcą do kadr Eugeniuszem Biskupskim zawładnęła cisza, gdy Anna weszła do jego gabinetu. W oczach miała ogień, a na ustach krótki komunikat: nie będę częścią tego cyrku, albo traktujecie mnie profesjonalnie, albo odchodzę. Nie dała czasu na kontrargumenty. Odwróciła się na pięcie i ruszyła korytarzem, a jej kroki odbijały się echem po ścianach. W sali konferencyjnej pozostał pusty stołek. Jedynie on znał ciężar decyzji, jakie zapadły tej popołudniowej chwili. Tech Vistula bez Anny zatraciła rytm. Dni mijały na bezowocnych zebraniach, a każdy nowy pomysł gasł, zanim mógł dojrzeć. Korytarze, które kiedyś tętniły rozmowami pełnymi nadziei, wypełniła cisza przerywana jedynie stukotem klawiatury i przytłumionym jęczeniem projektów, które ugrzęzły w martwym punkcie. Zespół spoglądał na Michała Nowaka z mieszanką oczekiwania i niepewności. On sam budził się z uczuciem ciężaru, którego nie potrafił unieść bez jej prostych, a zarazem genialnych uwag. Codziennie rano Michał siadał w pustym fotelu Anny przy długim stole w sali konferencyjnej. Patrzył na pusty stołek obok siebie i wspominał jej kształtowane przez lata maniery. Sposób, w jaki stukała markerem o kant stołu, gdy zastanawiała się nad kodem, albo jak milczała, obserwując formuły. Próbował odtworzyć tę ciszę w pamięci, ale bez niej każde rozwiązanie zdawało się niedomknięte.
Wysyłał jej nieśmiałe maile pełne propozycji powrotu, dzwonił do jej mieszkania na Ursynowie, zostawiał w drzwiach bileciki, lecz szare skrzydła jego wiadomości odbijały się od zamkniętej brzozy drzwi, a w odpowiedzi nie padało nic prócz bezgłosu. Wreszcie nadszedł dzień Warsaw Tech Summit. Dzień, w którym Michał miał odzyskać władzę nad sytuacją. Centrum konferencyjne wypełniło się gwarem rozmów, a na korytarzach przewijały się rozbłyski nazwisk. Inwestorzy z zagranicy, przedstawiciele mediów branżowych, czołowe umysły technologii. Michał spędził godziny na dopieszczaniu slajdów, testowaniu mikrofonu, ćwiczeniu uśmiechu i gestów. Za każdą kolejną próbą powtarzał w głowie kluczowe hasło: algorytmy adaptacyjne, nasza przyszłość. Ale w głębi duszy wciąż słyszał echo jej redakcyjnych uwag. Za długie wstępy, za skomplikowane, zbyt techniczne. Gdy opuściły się kurtyny i światła oświetliły scenę, poczuł nagłe drżenie w kolanach. Przywitał publiczność suchym. Dzień dobry, chciałbym przedstawić... Próbował dalej, lecz z ust wychodziły mu suche frazy, bez tonu, bez życia. Adaptacyjne algorytmy, adaptacyjne algorytmy, powtarzał pod nosem, ale w głośnikach rozbrzmiało jedynie monotonne wytłumaczenie, które odbiło się solidnym echem znudzenia. Z sali dobiegły pojedyncze chichoty, nerwowe spojrzenia, a na twarzach słuchaczy pojawiło się zniecierpliwienie. Wtedy zza kulis poczuł ciepło jej obecności. Anna wkroczyła na scenę z powolnym zdecydowaniem. W jej krokach nie było paniki ani nerwowości. Wyglądała tak, jakby stanąć na deskach sceny było dla niej równie naturalne jak wejście do pustego biura o poranku. Ubrana w proste dżinsy, luźną, jasną koszulę i swoje charakterystyczne, lekko przetarte buty, przeszła obok niego i, nie zatrzymując się, skłoniła się minimalnie ku mikrofonowi. Michał, wyszeptała, a jej głos obszedł scenę, docierając do niego bardziej niż wszystkie mikrofony. Pomyśl, że twoi słuchacze to babcie, które pierwszy raz widzą piekarnik. Zanim przekażesz im listę składników, opowiedz im, dlaczego ciasto to łączy rodzinę. Michał poczuł, jak ciepło tej prostej analogii rozpuszcza lód, który zamarzł między nim a publicznością. Wzrok Anny był twardy, ale życzliwy, a jej sugestia była najmniejszym, najdelikatniejszym impulsem, który całkowicie odmienił jego myślenie. Skinął głową, wziął głęboki oddech i wrócił do mikrofonu. Dziękuję, Anna, rzekł, wyciągając rękę w jej stronę, choć ona już zdążyła się wycofać kilka kroków w cień.
Wyobraźcie sobie, że każde z was to dziecko, które uczy się chodzić. Pierwszym krokom towarzyszy niepewność, ale też nieograniczona ciekawość świata. I tak zaczął snuć opowieść, która zgrabnie wiązała dziecięcą radość z eksperymentowania z danymi oraz konsekwencje kolejnych błędów. Porównał algorytm do dziecka, które najpierw potyka się o każdy kamień, a potem, gdy znajdzie równowagę, potrafi biec. Mówił o lęku przed upadkiem, o radości z pierwszego sukcesu i o tym, jak ważne jest wsparcie, zarówno w kodzie, jak i w życiu. Sala oszalała. Śmiechy przy trafionych metaforach, głośne oklaski po anegdotach, a na koniec owacje na stojąco. Nawet najbardziej wymagający inwestorzy wstali, bijąc brawo, a ekrany smartfonów zabłysły migawkami nagrań. Gdy Michał opuścił scenę, czuł, jak nogi mu miękną, ale zamiast niepewności w jego sercu szumiało wzruszenie i wdzięczność. Rozejrzał się po kuluarach i zobaczył ją przy stoliku z kawą. Stała lekko pochylona nad kubkiem, a w oczach miała łzy radości. Michał podszedł do niej bez słowa. W rękach trzymał puste slajdy, a w oczach ból przegranego czasu i echa dawnego zachwytu. Anna, uratowałaś nie tylko tę konferencję, ale i mnie, wyszeptał. Głos mu się łamał. Nie czekał na odpowiedź. Pochylił się, delikatnie przyciągnął ją do siebie i pocałował tak, jakby chciał wymazać miesiące chłodu. Anna pozwoliła się objąć, a w tej chwili wszystkie lęki i niepewności rozpłynęły się w jednym geście. Ich usta spotkały się w krótkim, cichym akordzie zgody i nadziei. Stało się jasne, że bez niej Techvistula zatrzymałoby się na zawsze, a z nią i z jego nauką prostoty mogło ruszyć naprzód silniejsze niż kiedykolwiek. Anna siedziała przy prostym, drewnianym biurku w niewielkim mieszkaniu przy ulicy Skarbka z Gór. Książki porozkładane były wokół niej, notatki z wykładów inżynierskich leżały w stercie obok laptopa. Serce biło jej szybko, gdy wreszcie odważnie kliknęła przycisk Otwórz w e-mailu, który przyszedł tuż po północy. Przez moment patrzyła na ekran, nie wierząc własnym oczom, a potem poczuła, jak ręce jej drżą. Z przyjemnością informujemy, że została pani przyjęta na w pełni finansowane studia magisterskie z A I na Politechnice Krakowskiej. Słowa zdawały się świecić w półmroku pokoju niczym latarnie prowadzące ku przyszłości. Jej światła lampka biurkowa odbijała się w ekranie, rozświetlając czerwone włosy, które nieśmiało opadały jej na ramiona. Z jednej strony ogarnęła ją euforia, oto marzenia sprzed lat miały się ziścić. Z drugiej strony poczuła supeł niepokoju w żołądku. Czy Techvistula bez niej jeszcze kiedykolwiek odzyska swój dawny rytm? Czy Michał będzie potrafił iść dalej, gdy ona ruszy na południe Polski?
Nazajutrz w kuchni pachniała kawa, a Helenę i Katarzynę obudziły odgłosy budzenia się domu. Anna weszła do salonu z laptopem w ręku, a mama, Helena, uniosła brew. Co tam masz, kochanie? Spytała cicho. Bez słowa podała jej ekran. Helena przeczytała kilka linijek, potem oczy zaszkliły się łzami. To jest twoja szansa, kochanie. Musisz ją wykorzystać, powiedziała, obejmując Anię i ściskając ją mocno. Katarzyna, młodsza o siedem lat, stała w drzwiach w szkolnym mundurku. Spojrzała na siostrę z podziwem. Ale co z twoją pracą? I z Michałem? Zapytała z troską, przysiadając obok. Anna westchnęła, przeczesując włosy ręką. To będzie ogromna zmiana. Kraków to przecież setki kilometrów, ale nie mogę odrzucić takiej oferty. Musisz iść tam, gdzie cię cenią, stwierdziła stanowczo Katarzyna. A Techvistula szybko zrozumie, że bez ciebie nie ruszą do przodu. Kilka dni później przed drzwiami na skarbka z gór stanął niespodziewany gość. Michał w eleganckim płaszczu i z torbą przewieszoną przez ramię stał niepewnie na progu. Gdy Anna otworzyła drzwi, serce zabiło jej mocniej. Gratuluję, Anna, zaczął, głos mu zadrżał. Dostaniesz się na studia, to... to cudowna wiadomość, ale ja nie wyobrażam sobie pracy bez ciebie. Chcę, żebyś poprowadziła prezentację dla naszych inwestorów już za miesiąc. Techvistula naprawdę potrzebuje twojego spojrzenia. Anna spojrzała na niego z wahaniem, przygryzając wargę. To oznacza, że miałabym zostać w Warszawie i... Michał wyciągnął w jej stronę dłoń. Zorganizujemy ci semestry zdalnie, a popołudniami będziesz z nami. Zaufaj mi, obiecał. W jej oczach zamigotała nadzieja. Uśmiechnęła się niepewnie. Dobrze, spróbuję. Kilka tygodni później, podczas uroczystości ukończenia gimnazjum Katarzyny na Pradze, cała rodzina zebrała się w niewielkiej auli szkolnej. Dyrektor krótko przemówił, a potem dodał: Naszym gościem specjalnym jest dziś... Drzwi sceny uchyliły się i niespodziewanie wszedł Michał, trzymając w ręku biały kwiat. Publiczność zamarła w oczekiwaniu, a on spojrzał prosto na Annę siedzącą pośród rodziców. Pięć miesięcy temu spotkałem kogoś, kto na zawsze zmienił moje podejście do przywództwa, powiedział. Mam zaszczyt zaprosić Annę Zielińską, by wyszła tu obok mnie, nie tylko jako konsultantka w firmie, ale jako moja partnerka na całe życie. Na moment zapadła cisza, a potem cała aula eksplodowała oklaskami. Anna wstała, a w jej oczach tańczyły łzy wzruszenia. Zgadzam się, odpowiedziała, przechylając głowę w jego stronę, ale tylko pod warunkiem, że dziś po południu razem posprzątamy moją starą pracownią w Techvistula.
Tłum wybuchł śmiechem i radością. Michał szeroko się uśmiechnął, zdjął marynarkę i podszedł, by pomóc jej z podium. Razem zeszli na schody, splatając dłonie, świadomi, że od tej chwili będą pisać wspólną historię. Nie jako prezes i sprzątaczka, lecz jako równi, zakochani partnerzy, którzy połączyli swoje siły w życiu i w pracy.